Połóż się na brzuchu, ręce wyciągnij przed siebie. Pod brzuchem na wysokości pępka ułóż zrolowany ręcznik. Unieś lekko głowę, wzrok skieruj na matę. Wykonuj na przemian stronne wznosy ramion. Nie odrywaj nóg i klatki piersiowej od podłoża. W tej samej pozycji wykonaj jednoczesne wznosy ramion. Pamiętaj, aby nie odrywać nóg i klatki piersiowej od podłoża. W klęku podpartym wykonaj krążenia ramion w tył. Ruchy wykonuj naprzemiennie. Raz lewe, raz prawe ramię. W siadzie skrzyżnym wyprostuj plecy, wzrok skieruj przed siebie. Odwiedź ramiona, palce rąk skieruj ku górze. Ściągaj łopatki poprzez uwypuklenie klatki piersiowej. Ściąganiu łopatek nie powinien towarzyszyć ruch głowy w przód. Stań swobodnie, stopy rozstaw na szerokość bioder. Spleć ręce na karku. Wykonaj opad tułowia. Plecy powinny pozostać wyprostowane. Zwróć uwagę, aby nie zbliżać łokci do siebie. Kolana pozostają wyprostowane.